trzy, dwa, jeden. Cześć, witajcie, Jolo Jolo Marco Polo. Zaczynajmy grę bez zbędnego gadania. Um, jakoś może spróbuję od razu dać radę, nie będę próbował, już od razu spróbuję nagrać, czekajcie. Tup. Tak wiem, nie ten gadżet. Czekajcie, gdzie to się... Yy, to jest paser. Kurwa. trzy, dwa, jeden. Dobra, już. A teraz już zacznijmy grę. Tu, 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 tu muszę trochę pomyśleć, to chyba było tak. Albo i tak. Jedno gdzieś trzeba wsadzić. Ciekawe to, gdzie to wsadzić. Yy, kurczę. Muszę pomyśleć. Aha, fajnie, że to całkiem zablokowałem, dobra. O, prawie, prawie. To jedzie tak. Czekajcie, muszę pomyśleć. Może to tak? To idzie tak. A to tak. O, dobra, jest git, no, dobra. Lecimy. To tutaj? Tak, Clank outside, dobra. Najpierw spróbuję z Clankiem, bo jestem pewny, że Clank mi się uda. Tutaj windą w dół. I zaraz zobaczymy, co z tego będzie. Tu, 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 tu. O, proszę bardzo. Clank ma takie śmigiełko. <laughs> Oj, nie, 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 kurwa, kolego, nie, dlaczego? Jezu. No i właśnie będę lamił. Spadek mam tutaj. A nie, tu jeszcze nie mam spadku. Ratchetem tu jeszcze wrócimy, bo tam, o, widzicie, co się świeci. Świeci. Kurwa. Ratchetem się bije. Dobra, śrubki trzeba pozbierać. Teraz tak, nie rozwalacie najpierw skrzyni, wejdźcie tu, rozwalcie te skrzynki. E, tutaj bo są śrubeczki, pieniążki. Tutaj też zresztą. No a teraz jak schodzicie, możecie już rozwalić te skrzynie dla kasy. O, siup. Dobra, i chodźmy dalej. Clankiem może mi się uda zrobić sekcję, nagrać, ale dalej to się jeszcze zobaczy. A i Małgośka, Małgośka, dlaczego?
Jump, then press and hold the X button again while in the air to glide.
O, dobra, udało mi się. Cicho, cicho. No.
To już nie kojarzę, żeby trzeba było mieć... Czekajcie, jeszcze tu. Kurczę, spadek cholerny. Zmienię się. Nie wiem, co wam mogę powiedzieć na tym let's playu. Mam cholerny spadek. O Jezu, do dwudziestu, serio? Chodź, chodź, chodź stąd. A, żaby. Ym, jak dla was może nie są to nowi e, wrogowie, bo już wcześniej mogliśmy z takimi walczyć, ale ja wam od razu mówię, że to są inni wrogowie. Oni jeszcze nie byli. Czekajcie, gdzie teraz trzeba iść, bo tak. Tu są skrzynki, nie spadnij, nie spadnij. No i świetnie, śrubek nie mam. Cholera, kamera, cholera, cholera. Ui. Tutaj, dobra, teraz tędy. Teraz tędy, klankiem, zbieramy śrubeczki. Nie chcę mi się do tyłu wracać, może tam była jedna śrubka, ale co z tego. Padem było o wiele wygodniej, ale to pomęczę się. Fuck! Kurwa. Dlaczego? Jak ja tego nie znoszę. I od początku. Chamski tu jest też czekaj. Nie wiem, czy warto się męczyć, czy nie warto. Znowu oni. Wypieprzaj. Eee. Nienawidzę tego. Jeszcze myszką, znaczy klawiaturą przechodzić. Myszką to ja tu akurat nic nie robię. Spadaj, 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 spadaj. Śrubki pozbieram, a jakże? Chodź do taty, mamy już dziewięć, widzicie? Mamy już dużo kasy i więcej zaoszczędzimy, jak będziemy... A dobra, tu nic nie było jednak. Jak będziemy na razie... Kurde, nic nie kupować! Pieprzę to, pieprzę to, pieprzę to. Dobra, walić tą grupkę wrogów. Chociaż czy ja wiem? Ziarnko do ziarnka i coś jak będzie. Serio? Tylko dwie śrubki z tego wypadły? Nędza! Nędza! E, sorry za te faile, ale no w końcu musicie się na coś patrzeć, nie? Dawaj śrubki, ty też, i ty też, i ty też. Kurczę, nie mogę się powstrzymać, żeby nie zebrać tych śrubek, serio, muszę je zebrać. Nie wiem czemu, ale ja tak jakoś.
No. Tylko mi nie spadnij, nie spadnij, mi nie spadnij, tylko mi nie spadnij. Tylko mi nie spadnij, tylko mi nie spadnij. Ta, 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 ta. Nie, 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 no dlaczego, kurwo? Jak ja tego nie znoszę, niewdzięczna robota, naprawdę. Wolałem mieć pada, by było o wiele wygodniej. Ale pomęczę się, będziecie mieli się na co patrzeć, o. Właśnie. Może nawet zbiorę to? Znaczy te śrubki. A, zresztą pieprzyć to. Idziemy. Nie, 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 nie. Jest, dobra. Ty, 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 ty. Nie cofam się przed niczym. Dam sobie radę, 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 tam, tara, ta, ta, tam, tara, ta, ta, tam. I siup! Jup! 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 A, nie, nie, nie. Nie spadaj mi. Jeszcze tylko troszkę, dawaj. Jeszcze te lagi teraz, teraz, serio. Jest! Dobra, udało się. Już będzie checkpoint, spokojnie. No dawaj, Clank, dawaj. Wnerwiający jest, bo on tak szybko, a w Secret Agent Clanku to on tak, tak strasznie mocno zapierdala tymi łapkami, tak w bok. Ciu, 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 ciu. Serio. Teraz trzeba iść tutaj tędy, zabrać oczywiście te śrubki. Można je też tutaj zabrać najpierw, o. I teraz tak, no jak widzicie, tutaj nic nie przejdziemy, bo jest twór. O, życie dla mnie. A, dobra. A tutaj co to jest? To są gadżet boty.
You have just activated a Gadgetbot.
Jak Małgośka właśnie powiedziała, trzeba trójkątem uruchomić ich komendę i one tak chodzą za tobą, stoją w miejscu, atakują i czekają.
To command the Gadgetbot, hold down the triangle button and select Wait, Follow, Attack, or Enter.
I chyba tylko tyle. Dobra. Które to było? Atak. A, jeszcze Enter, czyli wejście do takich telepodów jak tutaj. Kurde. Czyli tutaj Enter, o. I tam się już coś świeci, taki gadżet, ale zanim tam pójdziemy, mam takie pytanko. Na jaką cholerę tutaj jest jakieś siedzenie pilota? Może tu ktoś w wieżyczce stoi, czy jak? Nie wiem. Czy to jest statek, który ląduje, czy jak? Nie wiem, co to jest za stacja w ogóle. Jaka część w ogóle tej stacji? Gdzie my teraz w ogóle jesteśmy? Nie wiem, nie wiem. Jakby ktoś mógł podpowiedzieć, teoryzować, czy coś w teorii powiedzieć. No to zawsze coś. Ech, jak ja tego nie znoszę. Człowiek myśli...
Człowiek myśli normalnie, że wystarczy, że troszkę podejdzie. Nie, musi bardziej się zbliżyć do tego.
The Gagatron Hydrodisplacer.
Wcześniej takiegoś nie było. Małgośka, zamknij się. Wcześniej takiegoś nie było i teraz w drugą stronę musimy iść. Ja czasami się myliłem często i spadałem. A tu jest jeszcze dwa siedzenia. No jakiś pilot najwidoczniej, ale po co jest tam trzecie siedzenie, to nie wiadomo. Dobra, chodźmy już, chodźmy, chodźmy. Gdzie mamy iść? Tam, tam trzeba iść, tam, tak. A teraz tak, tutaj jest barierka, tutaj do windy z powrotem. Hop, siup, hop, siup. Winda, winda, winda. I dalej będzie trudniej, ale najpierw zdobędziemy sobie może infobota, co? Bo... O.
I'm back.
So you are.
And I found this.
Hey, cool. It's a, uh, uh, what is it?
A hydrodisplacer.
Great. I always wanted one of those, I guess.
Dobra, zdobyliśmy sak y, Hydrodisplacer, mniejsza. E, chodźmy najpierw po infobota, bo... Bo wiecie, a i właśnie nowa broń jest. Czekajcie, żeby pójść na następną planetę, na Rilgar. Na Blackwater City. I tu jest Saunter. To do... My go nie kupimy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Teraz tak. E, tak, tu był infobot. Idziemy.
This shuttle has an autopilot which will take you to a decommissioned Larg warship.
E, co tu pisze? Warship. This shuttle has autopilot which will take you...
Our scanners indicate that there may be useful technology on.
Bla, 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 bla. Idziemy to zeksplodować. Tak, to wszystko wybuchnie. A szkoda. Taki ładny był. Amerykański. <laughs> Ech. Ten statek kosmiczny serio wygląda jak łódź podwodna według was? Piszcie. Dobra, i teraz bez różnicy, którą drogą sobie pójdziemy. No co jest? Otwierać się. Aha, spoko. Tutaj bez różnicy, jaką drogą sobie pójdziemy. A. O właśnie, dobra, cofnijmy się. Znaczy, no nie cofnijmy, bo już nie wiem. Cofać się, czy się nie cofać? Cofać się, czy się nie cofać? Cofnijmy się, o. Kurczę, dwa życia poszły się jebać. Sorry, ale... Shit, jedno życie, no co wy myślicie, że ja sobie dam radę? Dobra, przynajmniej mamy dziesięć i dziesięć nam zostanie. Możemy się w sumie teraz zabić. Ale po co, nie?
Nowi przeciwnicy, widzicie, o, tacy blargowie, nasłał na nas ich drek. Cały czas na nas polują, szpiegują, cały czas chcą nas dorwać, zabić, bo możemy przeszkodzić w jego niecnych planach, a jakie one są, to jeszcze się nie dowiemy. Tak dokładniej, bo wiecie... O shit, o kurwa. We trójkę, tak? Padlinę jecie? Świetnie. Uuuu. Kurczę, nie sięgłem. Jeszcze skrzynki nawet nie wziąłem, patrzcie. Szkoda. Dobra, ammo. O, tu jeszcze pominąłem, patrzcie, jakie kampery. O shit, tu jeszcze bić możecie? Niech cię szlak, ty kamperzy. Dobra, teraz bez jaj. Eee, nie mogę teraz zginąć, jedno jest pewne. A, życie i śrubki. Jeszcze gdzieś jest coś? Nie ma. Tam są, tam są, tam jest. Dobra. I mamy tutaj press the big red shiny button, czyli naciśnij wielki, czerwony, lśniący guzik. Czemu znakiem zapytania? Dobra, wciskajmy.
Thank you for selecting our automated self-destruct feature. Vessel annihilation sequence initiated. Please remove all personal belongings.
I teraz musimy stąd szybko zwiewać. Szybko, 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 szybko. Kurde no! Nie, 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 nie. Gdzie jest kurwa bomb glove? Jesus, wypierdalaj. Gdzie jest moja broń? Wszyscy macie wypierdalać. Jazda mi stąd, już was tu kurwa nie ma. No i widzicie, właśnie dlatego tutaj muszę akurat te, na napadzie by było wiele wygodniej. Naprawdę. Kurwa! Nie! Nie bijcie mnie, szmaty. Żyjecie? Ten kurwa żyje! Ten kurwa żyje! Wypierdalaj! Ekstra, zginąłem, nie! Jestem martwy, co mi z tego życia, jak ja jestem martwy?
Naciśnij pieprzony przycisk. Bla bla bla. Czy to się da przewinąć? Nie, nie da się. Chuj. Nie da się tego przewinąć.
Thank you for selecting our automated self-destruct feature.
Dupa. Aaaa!
Vessel annihilation sequence initiated.
Jezu, jak ja tego nie znoszę. To chyba nazwę moje faile.
Please remove all personal belongings.
Ale nie dziwcie się, jak ja gram na klawiaturze. Serio, sami spróbujcie przejść całą grę na emulatorze, na klawiaturze. Jeszcze bez cholernej kamery, co utrudnia wam dodatkowo grę. Spróbujcie, śmiało, dawajcie, spróbujcie. Jestem ciekaw, komu się to uda. No jestem ciekaw, chociaż do tego poziomu, przejdźcie to. Spróbujcie, kurwa, spróbujcie tylko, spróbujcie, śmiało.
Seriously, I'm not kidding. This whole place is about to explode.
Spróbujcie, dawajcie. Nareszcie. Udało się, uff.
Really?
Żegnaj, kabum. Jebut.
This is Darla Gratch reporting live from Blackwater City. We've just learned that Captain Qwark will be presenting the grand prize at the Intergalactic Hoverboard Championship, which will be held here over the next few days. In related news, this planet has recently been suffering from an infestation of strange amoeboid creatures. The city's administration has assured this reporter that every step has been taken to eradicate these nuisances. Darla Gratch, Channel two News.
Did you see that?
Yes, I hope that poor woman is all right.
Ah, uh, she's fine, I think. I was talking about the hoverboard races.
Dobra, jedno życie, <laughs> daliśmy jakoś radę, jeszcze żyjemy, nie? Opa. Nie wiem, czy tu iść dalej. Tam, bo tu jest ten. I tak zginę. To jest pewne, że zginę. Patrzcie, już idą kampery. Od góry już wychodzą, klapy się opuszczają, idą gnojki. Idą, idą po nas, idą. Mamy jedenaście śrubek, nieźle, nie? Ale ja nie wiem, czy ja zaraz nie skończę, bo już nie dam rady dalej tego przejść. Chociaż może spróbuję. A dobra, spróbuję. Surprise, motherfucker! Nie, no dobra, bez przesady, nie? Uff, żyję, patrzcie. Ojej, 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 ich jest więcej, kurwa!
Jeszcze tam jakiś. Chodź tu. trzynaście czy mi się zdaje? Uuu.
Need a little help with these enemies?
Małgośka mówi o taunterze, ale ja nie wiem, po co jest ten taunter, skoro tu jest w ogóle bezużyteczny, tak po pierwsze, nie?
Try a Gadgetron Taunter. Available at any Gadgetron vendor.
Mniejsza Małgośka, jak już mówiłem, się do niczego nie nadaje, zwolnić ją idzie tylko. No i tu chyba tak samo. Albo dobra, olać ich. Tu jest kilka pudeł, więc radzę wam użyć teraz Trespassera. Wejdźmy tu. Czekajcie, wejdźmy tu. O. I zobaczmy, co jest w środku. Jest kilka pudeł, to już od razu wam mówię. O shit. To się tak przechodziło? Czekajcie. O shit, nie wiem. Actually, you could help me if you take me off the hill. Kurczę. A, trzeba pomyśleć. To nie jest takie łatwe, naprawdę. To nie jest takie hop siup. A czekajcie. Tak jest dobrze. A teraz? Eee, nienawidzę takich zagadek. Kurczę, no mówiłem, że już jest trudniej, więc... A, trochę się pomęczę. Przynajmniej ten odcinek będzie dłuższy chyba od innych, jakie jeszcze robiłem. Jeden to max, ile trwał? dwadzieścia osiem minut chyba. Dobra. Pomęczę się, dobra, trzeba pomyśleć, serio, bo to... To ma być tak, być może... To tutaj... Tak. O, jest, patrzcie, udało się, dobra, jest git. No i tada, o cholera, nie, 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 o nich zapomniałem w ogóle. Surprise motherfucker, co? W ogóle o nich zapomniałem. Kompletnie, nawet nie wiedziałem, że oni tu są. Znaczy wiedziałem, ale zapomniałem o nich. Jak mogłem zapomnieć? Alex, grasz w tę grę, znasz ją dłużej niż w nią grasz w zasadzie i zapomniałeś.
Dobra, zobaczmy. Tu wszystko. Teraz tu zobaczmy. Pudła. A, nie wszystkie. Ty, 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 ty. I... A w sumie wiecie co? Wezmę te pudła, bo potem już ich nie będzie. Więc ja bym radził wam ryzykować, bo później jak je zbierzecie, to już ich wcale nie, nie będzie, jak zginiecie. A tak to proszę bardzo. Tylko fajnie, nie każcie mi się w drugą stronę wracać. No i od początku. Dobra, moi drodzy, dupa, kończymy. Ja już nie mam sił, naprawdę. Nie mam sił, poddaję się, nie chce mi się już naprawdę. Ach. Dobra, to cześć, żegnam was, bla bla bla, bla bla bla.